Z tej strony Pox, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Brawl Stars. Mm, gramy z tym Brockiem, bo mm, mam do niego cztery pociski i gadżet, więc jest spoko. Mm, skrzynia pierwsza. Lecimy. Jak nie wiecie, można przez takie siatki strzelać, więc to jest spoko. Jak spoko loko. Spoko loko. Spoko, poko, poko. Dobra. Lecimy, zabijamy. Dobra, dobra. Dobra. Tą M spróbuję zabić. To przeskakuję i tak, tak, tak. Nie. Myślałem, że ją zabiję. Taką minkę zrobię. Dobra, ból, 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 ból. Ból! Nie. Ból. Zabił. Dobra, zginęliśmy. Jest. Na razie dobrze, widzimy się w kolejnej grze. Dobra, ja znów powróciłem, jestem, jak widzicie, gramy. I se się widzimy może na showdownie. Dobra, mm, czekajcie. Nie było showdownu, bo jakiś chłopcy cheaty do Brawla zamówił, że strzelał przez ściany. Nie przez te siateczki, tylko przez ścianę. Dobra. Podajcie na Alan Główny i Wexa dwanaście. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem pod tym filmem. Piszcie w komentarzach o tym filmu. Ja się z wami żegnam. Pa.